Cześć, witajcie na kanale Morze Słów. Ja jestem Zuzanna i na tym kanale mówię o książkach. Ostatnio doczytuję różne serie, które mam gdzieś tam rozgrzebane. W zeszłym tygodniu mówiłam o trylogii Devabadu i mówiłam o niej przede wszystkim w samych superlatywach i tym, że ta trylogia mnie po prostu zachwyciła i oczarowała. No i powiem szczerze, że mam dobrą pasę, ponieważ też w ostatnim czasie przeczytałam inną jeszcze trylogię, którą rozpoczyna książka Problem trzech ciał, o której pewnie wielokrotnie już słyszeliście na różnych kanałach i bardzo wiele osób tą serię polecam. I powiem Wam szczerze, że po przeczytaniu całości ja również należę do tego grona, ponieważ cała ta seria dla mnie jest serią 10 na 10, jestem nią zachwycona. Co prawda wiem, że mówiłam też, że jestem zachwycona tą poprzednią, ale to są zupełnie różne historie i powiedzmy, że zachwyciły mnie każda na swój własny sposób. No i w tym filmie chciałabym bezspoilerowo opowiedzieć Wam, dlaczego ta seria jest warta Waszej uwagi i dlaczego ją mogę z czystym sumieniem wszystkim polecić. I moje pierwsze wrażenia, jeżeli chodzi w ogóle o całą tą serię i przede wszystkim o tego autora, to jest takie wrażenie, że autor jest szalenie inteligentną osobą i osobą, która ma też ogromną wiedzę z różnych dziedzin. To jest osoba, która ma wiedzę z dziedziny fizyki, chemii, biologii, ale też z takich, powiedzmy, z dziedziny historii i z dziedziny filozofii. I myślę, że to jest coś, co bardzo, bardzo dobrze tutaj w tej serii widać, szczególnie jeżeli chodzi o kolejne tomy, szczególnie jeżeli chodzi o tom drugi i też tom trzeci, to jest coś na pierwszym planie. I to myślę, że wrażenie mam nie tylko <laughs> ja takie. I to jest fantastyczne w tym, że docierają do nas książki w Polsce z całego świata, że możemy poznać historię autora, który tak by się wydawać mogło, że jest z kultury nam bardzo odległej, ale dzięki temu, że mamy na tym naszym rynku wydawniczym tak dużo różnych, tak dużo właściwie wyboru, to możemy takie wspaniałe książki u nas w Polsce, w polskim tłumaczeniu czytać i to jest naprawdę zachwycające. No i też nawiązując jeszcze do tych rzeczy związanych z fizyką, chemią i tak dalej, to dla mnie przede wszystkim jest to seria filozoficzna. Przynajmniej ja ją tak odbieram, że szczególnie od tej drugiej części to jest seria, która bardzo mówi o ludziach, o naturze ludzkiej, o ludzkości, o cywilizacji i to jest coś, co wydaje mi się, że jest takim no, jednym z głównych tematów całej tej serii. I nie wdając się w jakieś takie zbędne szczegóły, powiedzmy, w sensie, bo nie chciałabym Wam zepsuć zabawy, chciałabym, żebyście mogli sobie sami ten świat odkrywać, to tutaj ta historia zaczyna się w punkcie, kiedy Mamy nakreślone przez autora gdzieś tam tło chińskiej rewolucji kulturowej i autor pokazuje nam w pewnym sensie realia tamtej epoki i różne okropne rzeczy, które wtedy w Chinach się działy, jak traktowano profesorów, jak traktowano naukowców i co się wtedy w Chinach działo. I to nam daje taki bardzo dystopijny, mroczny i niepokojący ton całej tej książce. I jednocześnie na tle tych wydarzeń okazuje się, że jest gra, taki powiedzmy coś na zasadzie takiej wirtualnej rzeczywistości, w której to bohaterowie starają się rozwiązać powiedzmy, że problem trzech ciał i jakiś taki problem w tej grze przedstawiony, próbują tą grę przejść. Ale nie wiemy na dobrą sprawę ani kto jest autorem tej gry, ani właściwie czemu ona służy i też nie każdy do tej gry ma dostęp. I to wszystko jest takie bardzo mocno tajemnicze i przez bardzo, bardzo, bardzo dużą część części pierwszej w ogóle nie wiadomo, o co chodzi i ja bym powiedziała, że tak już ostatecznie wiemy, co się będzie działo w tych następnych tomach, gdzieś tam na sam koniec tej książki. Możliwe, że tak w okolicach ostatnich 100 stron, no więc trochę trzeba poczekać, żeby tak już ostatecznie wiedzieć, o co chodzi. I powiem Wam szczerze, że nie jestem pewna, czy to jest dobra seria dla osób, które rozpoczynają dopiero swoją przygodę z sci-fi, bo to jest takie naprawdę trudne w odbiorze sci-fi, szczególnie przez ten pierwszy tom. Chodzi mi o to, że tak bardzo długo nie wiadomo, gdzie ten statek płynie, w sensie do czego my tutaj zmierzamy i o co chodzi, tak? To naprawdę trzeba trochę cierpliwości, moim zdaniem, żeby po prostu przebrnąć przez ten początek, żeby później w tomie drugim, który jest moim ulubionym, czyli chodzi mi tutaj o Ciemny las, no, fantastyczny jest ten tom. No i później w tym trzecim tomie, czyli Koniec śmierci, tak żebyśmy wiedzieli po prostu, o co chodzi. I powiem Wam szczerze, że ja wiem <laughs> doskonale, jakie to jest uczucie, jeżeli chodzi o właśnie takie odbicie się i nudzenie się, jeżeli chodzi o tą książkę, bo pierwsze podejście do tej serii miałam jakieś co najmniej 5 lat temu, jak nie więcej, i zrobiłam DNF, bo nie przebrnęłam przez tą serię. Ona mi się na początku nudziłam się strasznie, nie wiedziałam, o co chodzi, o czym tutaj w ogóle mówi, czemu nagle rewolucja, a ta gra, no kompletnie mnie to na początku gdzieś tam odrzuciło, no i zostawiłam tą serię na później. No i ta seria gdzieś tam na BookTubie wracała, wracała i dużo osób tak ją polecało, że stwierdziłam, że dobra, no to dajmy drugą szansę, jednak już tak za bardzo też nie pamiętałam, co przeczytałam, bo to no, sporo lat minęło. I zobaczcie, od DNF-u przeszliśmy w jedną z moich w ogóle chyba w całym życiu ulubionych serii. To jest tak dobre, naprawdę, tak dobra jest ta seria, że to jest jedna z moich najbardziej ulubionych serii w całym życiu, które w ogóle kiedykolwiek czytałam. I też w tym gatunku powiem Wam, że nie wiem, czy kiedykolwiek, cokolwiek to przebije, albo żeby chociaż było na podobnym poziomie. To jest naprawdę wysoko zawieszona poprzeczka, jeżeli chodzi o poziom tej serii, ale niestety, tak jak powiedziałam, no ten tom pierwszy tutaj, no to jest moim zdaniem tomem najtrudniejszym w odbiorze, ale zaufajcie mi, że potem z czasem wydaje mi się, że robi się coraz lepiej i coraz bardziej ta historia robi się wciągająca. I ta pierwsza część moim zdaniem kończy się też takim mocnym cliffhangerem i tam na koniec jest coś takiego, że ja bardzo chciałam przeczytać tą drugą część, bo bardzo sobie myślałam, kurczę, co tam się wydarzy w tej drugiej części i w ogóle cała ta seria też, ta druga część była dla mnie taka mocno emocjonująca pod tym względem. Na tej zasadzie, że czytałam drugą część i cały czas sobie myślałam, co oni zrobią w sensie z tą sytuacją, co dalej będzie i jakie rozwiązania zadziałają, jakie rozwiązania jakieś tam zaproponowane nie zadziałają. I pod tym względem ta książka trzymała mnie bardzo w napięciu <laughs> i ja mam coś takiego, nie wiem, czy też tak macie, może to tylko ja taka jestem, że jeżeli czytam coś, co mi się bardzo podoba i co właśnie takie emocje we mnie wzbudzi, że się bardzo rozemocjonuję, zaczynam gadać do siebie na takiej zasadzie, że oj, o nie! I tak zaczynam mówić do siebie na głos. <laughs> Na szczęście zazwyczaj jak czytam, to jestem sama w pokoju, więc nie jadę pociągiem i nikt po prostu nie patrzy na mnie jak na wariatkę, ale ta seria, w sensie ta druga część we mnie takie, i trzecia też, takie różne <laughs> reakcje wzbudziła, co też mówi moim zdaniem dobrze tej serii, bo ja się aż tak łatwo wbrew pozorom nie emocjonuję, kiedy czytam, także to myślę, że też dużo Wam mówi na ten temat i na temat tej książki. I też chyba mówiłam na jakimś jednym z filmów, w których opowiadałam o tej serii, że tutaj na samym końcu tej książki dowiadujemy się, o co będzie chodziło w tej książce. I to jest znowu bez spoilerów, to myślę, że Wam niczego nie zdradzi, ale generalnie na końcu części pierwszej powstaje pewien konflikt, pewien problem i różne grupy podzielą się na różne, powiedzmy, frakcje, które będą jakby sprzeczne ze sobą albo podobne, ale zupełnie z jakimiś tam innymi założeniami i ta grupa A i grupa B będą dążyły do pewnego celu, który jest ze sobą sprzeczny. No i będziemy obserwować tak na dobrą sprawę, gdzie nas to zaprowadzi. I pomysłów na rozwiązanie pewnego, powiedzmy, problemu, konfliktu jest bardzo dużo tam. Tam te pomysły się zmieniają, są bardziej, powiedzmy, optymistyczne momenty, gdzie się wydaje, że ten Możliwe, że konflikt się jakoś rozwiąże. Są momenty, w których myślimy, że w ogóle nie ma szans i dlatego też ta książka tak trzyma w napięciu, no bo po prostu nie wiadomo, co się wydarzy i te zmiany tego tonu, powiedzmy, tej historii od bardzo pesymistycznych do bardzo optymistycznych zdarzają się dość często i jeżeli dacie się temu porwać, no to naprawdę będziecie mieć, myślę, że całkiem spory roller coaster emocji. I ten klimat i atmosfera w tej książce moim zdaniem są naprawdę wyjątkowe. Są bardzo specyficzne, charakterystyczne tylko i wyłącznie mam wrażenie, że dla tego autora i też bardziej tej literatury azjatyckiej ogólnie. I to też jest bardzo moim zdaniem odświeżające, dlatego że bardzo dużo książek, które gdzieś tam do nas trafia, no to są jednak książki z tej powiedzmy kultury anglosaskiej czy kultury Stanów Zjednoczonych i gdzieś tam myślę, że dużo dzieł, które są napisane w Stanach Zjednoczonych, jednak są takie skupione na tej perspektywie Stanów i gdzieś tam skoncentrowane na Amerykanach, a tutaj mamy w ogóle zupełnie coś innego i ten element Chin, chiński i chińskiej kultury jest ważny i fajnie jest zobaczyć gdzieś tam historię, w której może nie zawsze Chiny są głównym <laughs> antagonistą względem Stanów Zjednoczonych, no bo jednak jako że autor jest z Chin, no to on widzi wiele problemów, które Chiny miały czy mają, ale jednocześnie nie stawia tych Chin jako takiego, tak jak powiedziałam, głównego antagonisty. Tam jest dużo miejsca na różne wizje tych Chin i też na gdzieś tam te Chiny są tym takim, też osoby z Chin głównymi są też bohaterami. I to jest fajne, w sensie to mi się bardzo podoba, bo to jest inna po prostu wizja i inny sposób pisania i to jest bardzo, bardzo coś nowego, coś świeżego, przynajmniej dla mnie, gdzie ja aż tyle tych książek chińskich czy azjatyckich jednak nie przeczytałam, dopiero gdzieś tam w ten temat wchodzę, więc to jest na pewno super, jeżeli szukacie czegoś oryginalnego, czegoś nowego, no to na pewno znajdziecie to w tej serii Problemu Trzech Ciał. To jest na pewno też seria dla osób, które interesują się fizyką. Myślę, że tutaj jest dużo takich wizji naukowych, które być może się kiedyś sprawdzą albo się w pewnym sensie już realizują, kto wie. Ja tutaj też aż takim <laughs> ekspertem, w ogóle nie jestem ekspertem od fizyki, ale wiem, że osoby, które się fizyką interesują i różnymi innymi zagadnieniami, o których nie chcę mówić, żeby nie spoilować, no to będą zadowolone. Bardzo będzie im się podobało czytanie o tych wizjach i o tych różnych takich, powiedzmy, może nawet jakichś takich nowatorskich pomysłach i tak dalej. Ale tak jak powiedziałam, dla mnie najmocniejszą stroną tej całej historii jest to rozważanie na temat ludzkości i pokazanie ludzkości jako całości w takich trudnych momentach, w momentach niekiedy krytycznych i w to, jak ludzie się zachowują w takich sytuacjach. I oczywiście jest to wszystko przedstawione w takim wymyślonej, abstrakcyjnej sytuacji, ale uważam, że w pewnym sensie to niektóre z tych rozważań filozoficznych czasami mogły się wydarzyć gdzieś tam na przestrzeni historii, albo obawiam się, że mogłyby się zrealizować w przyszłości, gdyby na przykład ten problem z klimatem był naprawdę już taki dramatyczny, że teraz jest źle, ale gdybyśmy doszli do jakiegoś takiego, powiedzmy, limitu, no to nie wiem, czy niektóre z tych wizji by się, czy tam jakichś takich zachowań mas, czy by się nie sprawdziły. To jest bardzo ciekawe i też bardzo ciekawe, jak ta seria moim zdaniem dobrze pokazuje to, jak niewiele brakuje, żeby się wszystko po prostu czasami gdzieś tam ten rytm historii obrócił i żeby wszystko się zmieniło po prostu w przeciągu, nie wiem, tygodnia, jednego dnia, czy nawet, i to specjalnie <laughs> używam tej liczby 5 minut. Kto czytał, ten wie, o czym mówię i do czego nawiązuję. I to jest świetne i uważam, że wiele tych obserwacji, wiele tych rozważań są obserwacjami i rozważaniami w punkt. I to się świetnie czyta, świetnie się też nad tym gdzieś tam zastanawia i myśli, kurczę, no faktycznie, faktycznie może tak by było, tak jak autor nam tutaj to w tej książce zarysowuje. I też znowu nie wchodząc w żadne szczegóły, znowu żeby za dużo nie zdradzić, to jeżeli mówimy o jakichś takich kryzysach, problemach globalnych, to autor pokazuje, że są pewne pomysły rozwiązania różnych konfliktów, albo problemów, które z punktu widzenia takiego na chłodno, z punktu widzenia takiego logicznego, bez emocji żadnych, są pomysłami bardzo dobrymi. W sensie, że to są czasami najbardziej efektywne metody, żeby jakiś cel osiągnąć. Ale w praktyce te najbardziej, powiedzmy, logiczne pomysły są jednocześnie najbardziej nielogicznymi pomysłami. Jeżeli zastanowimy się nad tym, jak w ogóle działa człowiek i jak działa masa i jak w ogóle jako ludzkość, na jakim etapie jesteśmy, to niektóre pomysły po prostu są te najbardziej logiczne, najbardziej niebezpieczne jednocześnie. I to jest bardzo też ciekawe, jak dużo takich różnych pomysłów może być inaczej odebranych i też jak taki, powiedzmy, populizm czy popularne pomysły mogą czasami wyprzeć te pomysły, które mogłyby być może i lepsze, albo może właśnie, no tam jest dużo takich rozważań i znowu ciężko się o tym mówi bez konkretnych przykładów, ale jeżeli lubicie książki właśnie takie filozoficzne, to wydaje mi się, że to jest dobry adres, bo tak jak widzicie, tylko powiedzmy Gdzieś tam po powierzchni teraz te tematy gdzieś tam drapię i dotykam, ale naprawdę wierzcie mi, że to jest wszystko fantastycznie opisane na przestrzeni szczególnie drugiej i trzeciej części. I tak jak wspomniałam, moim zdaniem, to są bardzo subiektywne wrażenia, druga część jest najlepsza. W sensie dla mnie najciekawsza była i najbardziej taka, powiedzmy, <laughs> emocjonująca i ekscytująca, ale tom numer 3, czyli tom kończący tą serię, Koniec śmierci i znowu tytuł, który jest bardzo znaczący, jeżeli znacie tą historię i przeczytaliście całość, jest dobry. W sensie no, uważam, że jeżeli chodzi o serię, to zakończenie musi być wisienką na torcie i jeżeli zakończenie psuje, no to jest no, bardzo źle, to bardzo obniża wtedy ocenę całości, a tutaj to zakończenie jest dobre i szczerze mówiąc, ja już w pewnym momencie nie wiedziałam, jak ta historia się skończy. Myślę, że niektórzy daliby radę to przewidzieć i wymyślić, że okej, no będzie o to chodziło. Ja nie do końca wiedziałam, że to tak pójdzie i mnie to zakończenie bardzo zaskoczyło i to jest moim zdaniem duży plus. Jestem tym zakończeniem usatysfakcjonowana, ale w życiu nigdy bym go nie zgadła. Nigdy, nigdy w ogóle bym nie pomyślała, że tutaj dojdziemy do tego punktu. I też coś, czego się nie spodziewałam, to to, że tak jak też kiedyś na jednym z filmów mówiłam, że ja ogólnie lubię zżywać się z bohaterami i lubię lubić bohaterów w książkach. A tutaj przez pierwsze dwa tomy bohaterowie byli mi <laughs> zupełnie obojętni, bo najbardziej interesowały mnie te takie aspekty filozoficzne, te rozważania, te wizje, te próby rozwiązania tego konfliktu, o którym mówiłam, że tutaj ten silny konflikt się pojawia. Tak tutaj, w tej trzeciej części bardzo polubiłam bohaterów i jest tutaj pewna bohaterka, którą no, uwielbiam, w sensie ona jest fantastyczna. Jest tutaj też kilka takich wątków i to też mogę Wam powiedzieć, bo to Wam <laughs> nic nie powie na samym początku tej serii, które były świetne. Chodzi mi o, jeżeli czytaliście, to też napiszcie, oczywiście oznaczając, że to jest spoiler, czy też je lubicie, ale mój jeden z ulubionych wątków to jest wątek związany z baśniami. O Boże, on był cudowny. Ten wątek z baśniami, jak go zobaczyłam, to <laughs> powiedziałam sobie na głos, wow, cudownie, fantastycznie. I to, jak z tymi baśniami tam później były różne rzeczy, no to było świetne, naprawdę świetne. Wątek romantyczny uwielbiam, uwielbiam w tej serii i nie sądziłam w ogóle, nie spodziewałam się w ogóle, że coś takiego tutaj będzie i wydaje mi się, że nawet, że nie wiem, czy to nie jest jeden z najbardziej romantycznych, znaczy jeden z najbardziej romantycznych <laughs> wątków romantycznych, jaki kiedykolwiek widziałam w jakiejkolwiek książce w ogóle. W sensie to było bardziej romantyczne niż jeden romans tutaj. A w ogóle mamy tutaj rozważania związane z fizyką, więc wiecie, no to w ogóle jakiś kosmos tutaj jest pod tym względem.
Hehe. Ale no naprawdę, no to było fantastyczne. I też w tej serii jest dużo takich momentów, że coś jest dosłownie na jeden rozdział, w sensie, że pojawia się jakieś tam, nie wiem, nowe miejsce, nowa lokacja, jesteśmy w jakimś tam specyficznym na przykład budynku, czy tam w jakiejś sytuacji i pojawia się jakiś pomysł i ten pomysł, który miał autor, mógłby być normalnie osobną powieścią, na przykład powieścią kryminalną, obyczajową czy historyczną i z tego jednego maleńkiego motywu, który się gdzieś tam pojawił, moglibyście zrobić fenomenalną serię, która by, <laughs> wydaje mi się, że mogła, gdyby była dobrze napisana, być po prostu wielkim hitem. Autor miał tyle dobrych <laughs> pomysłów, że po prostu niektóre rzeczy pojawiają się jako takie małe, po prostu mała wzmianka, małe wspomnienie w jednym rozdziale w ogóle. To jest no, niesamowite. I był szczególnie w drugim tomie był taki jeden motyw, gdzie bohaterowie byli w Pekinie i byli tam w Pekinie, kurczę, no nie wiem jak to powiedzieć, żeby nic nie zdradzić, ale byli w Pekinie i tam po prostu były bardzo zaawansowane technologie, nazwijmy to w ten sposób, i coś bardzo mrocznego się tam działo. I ja to uwielbiam. Ja bym chciała po prostu taki kryminał. Chciałabym kryminał, który dotyczy tego konkretnego jednego wątku, naprawdę. W tej serii rozgrywa się też sporo wątków, myślę, że mogę je nazwać wątków politycznych. I one są związane z, no powiedzmy, że z intrygami, z pewnymi podstępami i fortelami. I one czasami po prostu, ja się tam nic nie spodziewałam. Ja mówię, no dobra, to teraz już będzie okej, a po czym nagle się okazuje, że nic nie wiedziałam na temat tego, co się dzieje i dałam się nabrać autorowi. Ja lubię, jak mnie autor nabierze i mnie porobi i ja już po prostu siedzę z takim, o Boże, co tu się wydarzyło, dlaczego? I tam naprawdę no, są takie niespodziewane rzeczy w tej serii, które no zupełnie się ich nie spodziewałam, zupełnie nie wiedziałam, że coś się w ten sposób zakończy. I tak jak powiedziałam, to też zakończenie jest takie, zakończenie w ogóle się nie spodziewałam. I też po przeczytaniu całej tej serii, ona mnie w taki, bo ja to tak się rzuciłam trochę na tą <laughs> trzecią część i czytałam ją, nie wiem, no chyba 5 godzin, tak, no wiecie, jednym ciągiem 5 godzin i tak mocno wsiąknęłam w ten klimat tej powieści i ona zostawia takie poczucie niepokoju. Ona jest, przynajmniej ja ją tak odebrałam, ona jest taka mocno, mocno <laughs> niepokojąca, ale to dobrze, w sensie to był taki dobry taki niepokój i na pewno to jest seria, która dużo emocji we mnie wywołała, co mnie bardzo cieszy, bo ja lubię to właśnie w literaturze, lubię, kiedy ktoś mnie zaskoczy, w sensie autor mnie zaskoczy, kiedy ja nie jestem obojętna na to, co przeczytałam i gdzieś tam mam wrażenie, że to też mimo tego, że są takie abstrakcyjne rzeczy, to Ta seria dostarczyła mi dużo rozrywki i gdzieś tam też mnie rozwinęła. Także ja naprawdę Wam ją polecam. Nie wiem, co bym mogła jeszcze <laughs> powiedzieć, żeby ją Wam jeszcze bardziej polecić. Dajcie tej historii szansę. Wiem, że początek jest trudny, bo ja sama się od tej serii odbiłam i nigdy w życiu bym wtedy nie powiedziała, że to będzie jedna z moich ulubionych serii w całym życiu. Naprawdę nie przesadzam teraz, to jest jedna z moich ulubionych serii w całym, całym życiu, ale naprawdę no, ja daję całości 10 na 10 i myślę, że warto, naprawdę warto ją przeczytać. I wiem, że być może też ktoś, kto tutaj <laughs> mnie słucha, to tą serię przeczytał, że możliwe, że też już znacie całą tą historię albo jesteście w połowie. I jeżeli również polecacie, no to napiszcie, za co ją najbardziej lubicie, dlaczego też podobnie jak ja polecacie. No a jeżeli nigdy nie mieliście z nią do czynienia, no to koniecznie kupujcie, poleca ją. Wiecie, tutaj wydawnictwo się chwali, że poleca ją Barack Obama, no a jak Barack Obama poleca, no to przecież trzeba przeczytać, prawda? I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jestem też bardzo ciekawa, no bo teraz mam bardzo duży głód na sci-fi, bardzo duży głód na sci-fi, chociaż będę mi się wydaje, że po tej serii miała dużego kaca książkowego pod tym względem. Także dajcie znać, jakie są Wasze ulubione serie sci-fi. Być może macie jakichś ulubionych autorów, albo może znacie jakieś takie klasyczne sci-fi, które mocno polecacie i które na przykład sprawiło, że zakochaliście się w tym gatunku i czytacie go bardzo dużo. Jestem bardzo ciekawa. A w dzisiejszym odcinku to na razie wszystko. Jeżeli możesz, to zostaw komentarz, lajka, zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli ten film Ci się podobał, to dzięki temu moje filmy nie trafią w czeluścia algorytmowych po prostu odmętów i będziesz na bieżąco wiedział, że wychodzi nowy film. Mam kilka bardzo fajnych pomysłów na kolejne filmy, mam więcej ciekawych książek do polecenia, także mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!